Kočinskýho, teď se omlouvám, tady
Kamraci, kamratki, tam stoi samochód rejestrujący nasze tutaj spotkanie.
kamarádi a kamarádky.
Da hinten,
Jesteśmy im bardzo za to wdzięczni, bo będą dysponowali dobrą jakością i przejdziemy do historii.
Freunde und Freundinnen, da hinten steht ein Wagen, der unsere Versammlung aufzeichnet.
Vielen Danken!
Danke für die Mühe, die ihr euch damit macht.
Ne, do češtiny, do češtiny. Nevadí. To nevadí.
Nasza poetka Maria Konopnicka, Niemców, Polaków, Słowaków, Austriaków na wojnę z Rosją. Nie po to, żeby tę wojnę z nią wygrać, po to, żeby tę Rosję osłabić, żeby tę Rosję wziąć do sojuszu na wojnę przeciwko Chinom. To jest w pnaku plan na nowe amerykańskie stulecie. Czarno na białym. My, wolne narody, które tu spotkaliśmy się bez pośredników, stoimy tu Niemcy, Czesi, Polacy. Historia nasza splątana jest jak warkocz. Bez pośredników my się zawsze dogadamy. Nie potrzebujemy czeskopochodnych, czeskojęzycznych, po, czesko-pseudopochodnych pośredników. Nie potrzebujemy niemieckojęzycznych, niemiecko-pochodnych pośredników. Nie potrzebujemy polskojęzycznych pośredników.
Wojtek! Wojtek! Wojtek!
Jest taki song. Posłuchajcie, kamraci. Bertolt Brecht, Kanonen Song. Jasiu z Pepikiem poszli na front. Sierżant Hans z nich najstarszy. Lecz armia nie pyta nikogo, kto i skąd. Ciągle w bitwie, ciągle jak w marszu. Żołnierze chwaty ciągną armaty od Drezna po Charków przez nasz kraj. Armatni słychać huk, gdy w drogę wejdzie wróg, biały czy kolorowy, nie wyjdzie stamtąd zdrowy, na bewsztyk go posieka armia, bo jej w to graj. Jasiu chlał wódę i Pepik też.
W ramiona sierżant Hans wziął i powiedział: nie chlejcie, chłopcy, tak, bo armia zanim zginie, nie może wyzdychać. Bo armia zanim zginie, nie może wyzdychać. Żołnierze chwaty ciągną armaty od Drezna po Charków przez nasz kraj. Armatni słychać huk, gdy w drogę wejdzie wróg. Biały czy kolorowy, nie wyjdzie stamtąd zdrowy, na bewsztyk go posieka armia, bo jej w to graj. Jasiu gdzieś przepadł i Pepik też padł. Bez wieści zginął Hans sierżant, to nie żarty. Krew czerwona płynie przez świat, z Waszyngtonu znowu pobór do armii otwarty. Żołnierze chwaty ciągną armaty od Drezna po Charków przez nasz kraj. Armatni słychać huk, gdy w drogę wejdzie wróg, biały czy kolorowy, nie wyjdzie stamtąd zdrowy, na bewsztyk go posieka armia, bo jej w to graj. I teraz słuchajcie, kamraci, jest taka piosenka i zwracam się do młodych, tępych głów, do głupków przesączonych testosteronem, do idiotów, którzy wierzą, że są nieśmiertelni, do kretynów, którzy uwierzyli w Amerykę Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, do durniów, którzy uwierzyli w Zjednoczoną Europę, tak zwaną Unię. Zwracam się do nich piosenką sprzed pierwszej wojny światowej. Jakżeś ruszał do ataku, to spierdalał szybko wróg. Hej! To spierdalał szybko wróg. Te, teraz, chuju, złote masz ordery, ale kurwa nie masz nóg. Jebana! I to przekażcie tym młodym durniom, tym kretynom, tym synkom, za którymi matka będzie płakać po nocach. Chcecie się bić? To zapierdalać sami tam kurwa na ten front, ale bez nas! Taki chuj dla waszych planów! Taki chuj! Taki chuj!
Taki chuj! Taki chuj! Taki chuj! Taki chuj! Taki chuj! I teraz uważajcie, ja wiem, co mówię, bo władza, która rządzi moim państwem i moją ojczyzną, kupuje czołgi, samoloty. Ja zaproponowałem towarzyszom amerykańskim, żeby zabili Billa Gatesa. Zaproponowałem to im słownie. Odsiedziałem za to pół roku w kryminale, wczoraj wyszedłem na wolność i powiem wam, muszą mnie kurwa zabić, żebym się Europy wolnych śmierć, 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 śmierć! Z Panem Bogiem!
Ganz, ganz kurz vielleicht die Zusammenfassung für die Deutschen hier nochmal. Der Soldat, der hier gerade stand, hat gesagt, man kann ihn nicht zwingen, an die Front zu gehen.